W tych pięknych okolicznościach przyrody podczas mojego zawodowego wyjazdu dopadła mnie niesamowicie istotna informacja. Otóż minister Niedzielski, ten, który jeszcze niedawno razem ze swoimi doradcami zapowiadał tsunami koronawirusa, e, mówił, że jeszcze się uczy ciągle, jak z nim walczyć, chyba już swoje nauki doprowadził do perfekcji, ma już wiedzę, bo powiedział dzisiaj, że jesteśmy na końcu pandemii, że pandemia się kończy. Niezwykle zabawna e, informacja i wielowątkowa, więc zachęcam wszystkich do wysłuchania do końca, bo jest mnóstwo ciekawych w związku z tym e, wniosków, e, e, podsumowań. Więc tak, po pierwsze, zastanówmy się, czy pandemia się kończy dlatego, że minister Niedzielski, rząd PiSu i cała kasta polityczna ze wszystkich partii z Sejmu, która zapewniała nas, że trzeba pokonać pandemię w określony sposób przez nich wymyślony, czy przyniosła sukces. No więc podsumujmy. Polska na tle krajów ma jeden z najniższych poziomów szczepień. No to skoro ma najniższy poziom szczepienia i pandemia odchodzi, to jakie się nasuwają logiczne wnioski? Ja ich nie będę mówił, nie chcę się narażać regulaminowi e, Facebooka, ale myślę, że sami odnośnie do Polski powinniśmy to wiedzieć i sobie to podsumować. No skoro te szczepienia są tak słabe, a pandemia jest w odwrocie, no to wiecie, o co chodzi. Kolejna sprawa, e, obostrzenia. Zobaczcie, pandemia jest w obrocie, ale jeszcze ciągle minister Niedzielski utrzymuje obostrzenia dla branży klubowej, dla klubów. To jest oczywiście powszechnie lekceważone. Nie wiem, jaki w ogóle jest w tym zamysł, bo nawet policja tego nie przestrzega. No i w ogóle każdy klub, jaki w Polsce chce się otworzyć, może to zrobić legalnie. Wszyscy olewają obostrzenia e, ministra, oczywiście zgodnie z prawem, bo sądy stwierdziły, że te obostrzenia w takiej formie nie mają żadnej legitymizacji. Niemniej jednak wciąż nas tam katują tymi maseczkami w różnych miejscach, e, o, obligatory, że tak powiem, e, te maseczki muszą być i nic e, też się z tym nie dzieje w centrach handlowych też, oprócz kilku pokazówek, które świetnie chodzą w internecie, żeby napędzić jakiś tam pato dziennikarzy. W rzeczywistości wiemy wszyscy dobrze, że nic się nie dzieje, nic wyjątkowego, e, nie ma miejsca, żebyśmy nie mogli sobie do galerii wejść bez maseczki. Tak więc to nic nie działa, a jednak pandemia jest w odwrocie. Nic nie działa z rządowych pomysłów, a pandemia jest w odwrocie. No ale Są pewne trwałe skutki, o których nie możemy zapamiętać, bo niektóre rzeczy e, kaście politycznej się udały. Więc tak, przede wszystkim e, zamknęli na kilka miesięcy mnóstwo branż, mnóstwo firm i wyprodukowali pod te konto, aby zapłacić im rzekomo odszkodowania, sto siedemdziesiąt miliardów złotych. Proszę Państwa, sto siedemdziesiąt miliardów złotych poszło na e, pensje pracowników, którzy nie pracowali w tym czasie. Więc sto siedemdziesiąt miliardów złotych wydrukowane e, utrzymywało ludzi nic nie wnoszących do gospodarki. Jakie są tego skutki? Bo są trwałe skutki. No przede wszystkim inflacja. Zawsze jak rząd drukuje pieniądze bez pokrycia w pracy, no to my wszyscy musimy za to potem zapłacić właśnie w cenach masła, chleba, mleka i przeważnie najbardziej boli to tych najbiedniejszych. Więc wszyscy, którzy się cieszyli z tej skutecznej walki z rządem albo słuchali opozycji, która domagała się jeszcze skuteczniejszej walki, jeszcze radykalniejszej, albo słuchała tych e, pożal się Boże lekarzy, którzy twierdzili, że potrzebna jest twarda ręka, że trzeba zamknąć całą gospodarkę, no to możecie im e, różne rzeczy zrobić w twarz, możecie im się śmiać albo coś gorszego, bo okazali się totalnymi szarlatanami, takimi samymi jak Ryszard Petru, który namawiał do przewalutowania kredytów na franki, kiedy sam przewalutowywał z franków na złotówki, bo wiedział, że za chwilę dojdzie do krachu na giełdzie kurs franka. Takimi samymi szarlatanami okazali się ci eksperci pompowani w telewizji, że słuchajmy mądrych ludzi, oni wiedzą. Wykorzystali to, że wierzycie, że ludzie im wierzą, że to są eksperci. Wykorzystali to, żeby was zrobić w konia. sto siedemdziesiąt miliardów, za które wszyscy zapłacimy. Rząd nie ma swoich pieniędzy. Jak je wydrukuje, trzeba je potem odpracować właśnie w tych cenach inflacji, bo ty pracujesz, płacisz więcej. Wszystkie ceny, które macie w sklepach wzrostowe, nie pochodzą te wzrosty od przedsiębiorców. Za wszystkie odpowiada rząd. Tylko i wyłącznie kasta polityczna, która pompowała idiotyzm e, e, covidowych obostrzeń. E, no to to jest trwały skutek, e, no porażający, to jest po prostu porażające. Ja mogę powiedzieć <clears throat> w imieniu strajku przedsiębiorców Polska Liberalna, że my jako jedyni od maja, od marca dwa tysiące dwudziestego, kiedy to jeszcze przedstawiciele partii na K, która potem się lansowała jako głównego, jako główny wróg obostrzeń, ci przedstawiciele partii na K biegali w maseczkach, mówili, że to niebezpieczny wirus, że musimy robić obostrzenia. Sprawdźcie sobie materiały z marca, z kwietnia, z kampanii prezydenckiej, co Krzysztof Bosak mówił, jak się zachowywał. Niemniej jednak my jako jedyni mamy tą satysfakcję, że od początku stanęliśmy przeciwko. Wiedzieliśmy, że ekonomii nie da się oszukać, nie da się wydrukowanymi pieniędzmi zwalczyć wirusa. No po prostu nie ma to żadnego związku. Nakradną politycy, to było jasne i to się wydarzyło. Setki milionów złotych na różne większe lub mniejsze interesiki, ujawnione lub nieujawnione. To politycy zrobili, dorobili się.
No i niczym wirusa nie zwalczyli, na pewno nie tymi wydrukowanymi pieniędzmi. Teraz za to wszystko zapłacą wszyscy. To jest najstraszniejsze, że oni się uczą, oni popełniają błędy, my za to wszystko płacimy. Pamiętajcie, że rząd nie ma swoich pieniędzy, nawet jeżeli wam ich nie zabierze bezpośrednio Urząd Skarbowy, to wam podwyższą ceny w sklepach, dorzucą sklepom różne opłaty, obciążenia, żeby potem następnie przerzucone te koszty były na was. Więc zawsze wy płacicie za głupotę polityków, więc warto mieć to na uwadze. Nigdy oni nie ponoszą odpowiedzialności, nigdy państwo nie podnosi odpowiedzialności, bo państwo to wy. Wy jesteście państwem, wasza kieszeń. Jak wam się wydaje, że coś tam państwo ma jakieś swoje pieniądze i ono za nie płaci, nie. Wasza kieszeń jest pa- kieszenią państwa. Czy tego chcecie, czy nie, czy się z tym godzicie, czy się nie godzicie. Kolejny bardzo znaczący efekt tej, tej całej histerii jest taki, że mamy poważny problem społeczny, bo no nie da się ukryć, że marketing Pfizera czy innych dużych firm, które zwę-, zwęszyły biznes na naszym strachu, świetnie wszedł. Oczywiście nikt się nie spodziewał, że to będą reklamy, banerki na stronach internetowych albo reklamy w blokach reklamowych. Nie, nie, nie. Współczesny marketing idzie już dużo dalej. Jeżeli masz furę pieniędzy do zarobienia, to nie kupujesz reklamy w telewizji, tylko kupujesz politykę telewizji. Jeżeli się kupi politykę danej telewizji, to wszyscy redaktorzy, dobór gości jest podporządkowany temu interesowi. Jeżeli Pfizer zarobił dwadzieścia miliardów dolarów, no to sobie policzcie, ile mógł przeznaczyć na taką Polskę i ile zarobi na tym dana telewizja czy inne media. Oczywiście nie ma bezpośrednich transferów, ich nigdy nie znajdziecie. Centrum Finansów znajduje się w Stanach Zjednoczonych, Pfizer ma siedzibę w Stanach Zjednoczonych, tu płaci podatki, tu napędza gospodarkę. Właściciel stacji telewizyjnych w Polsce również ma siedzibę w Stanach Zjednoczonych, więc oni sobie świetnie poradzą z biznesem, nie muszą nawet mieszać w to prezesów polskich, to, to jest w ogóle temat oddzielny. Więc ten marketing korporacji, który tak świetnie zadziałał na nas wszystkich, spotęgował strach, zbudował popyt, ma też bardzo duży koszt społeczny, o którym nie wolno zapominać. Ten koszt społeczny to są ludzie, którzy do tej pory, mimo że minister Niedzielski mówi, że rozpoczynamy zakończenie pandemii, to do tej pory są ludzie, którzy i będą dalej żyli w gigantycznym strachu, bo już zakorzeniono w nich strach, że mogą umrzeć na tego wirusa. Dawano im te ogromne statystyki. No kto uwierzy dzisiaj, że jeszcze sześć miesięcy temu wirus nas zabijał, a teraz do, w zeszłym roku do czerwca trzymano obostrzenia, a teraz już w lutym, w marcu dzieci wrócą do szkoły i wirus przestanie zabijać. No ci, którzy od początku nie wierzyli w to, w te informacje, mogą powiedzieć, okej, super, mamy wolność. Ale musimy też zawsze myśleć o, szczególnie jak potem będziemy decydować w wyborach, musimy myśleć o tym, do czego politycy doprowadzili. Doprowadzili do gigantycznej psychozy. Znam osobiście, ale założę się, że każdy z was też zna setki osób, które mimo że im się powie, że ten wirus to już nie jest groźny, że już nie muszą chodzić w maseczkach, <clears throat> że boostery to już może nie, nie ma znaczenia, ci ludzie są już uzależnieni od tego i oni po prostu już teraz nie będą bardzo długo wierzyć w nic innego. Oni przez rok, dwa, trzy lata być może będą żyli w psychozie. To jest taki trochę jak po wojnie, taka trauma. To jest ogromny koszt społeczny i nie chciałbym, i ja osobiście tym ludziom życzę jak najlepiej i nie chciałbym, żeby ktokolwiek im życzył źle. Są ofiarami swojego rodzaju wojny, aczkolwiek to nie jest wojna, tylko normalne praktyki marketingowe, które się będą powtarzać. Powtarzały się w temacie kredytów frankowych, teraz się powtórzyły w temacie e, skuteczności tej polityki, którą nam sprzedawano, w pompowaniu strachu. No po prostu musimy jako obywatele uczyć się, że żyjemy w świecie marketingu nowego rodzaju, że marketing to nie tylko reklama w bloku reklamowym, ale właśnie kupienie polityki całej stacji. Zresztą obserwujemy to w polityce, no spójrzcie, no PiS <coughs> kupił sobie politykę całej stacji T V P PiS, a Platforma ma za sobą całą stację T V N. No po prostu to tak działa, no ten kto ma stację, ten ma poparcie i tak samo korporacje mogą sobie kupić całe stacje, czy to telewizyjne, czy radiowe, w sensie nie na własność, ale żeby realizowały ich politykę marketingową. No, więc to jest przykre. Ale jest jeszcze ostatnia rzecz, o której chciałem wam powiedzieć. To jest też kolejny taki punkt mojej satysfakcji, ponieważ wszystkie te materiały <clears throat> na moim kanale YouTube możecie obejrzeć od marca, kiedy w takim nagraniu z pociągu mówiłem, że absolutnie polityka lockdownów nie przyniesie rezultatu. No trzeba się po prostu zastanowić. I ja taki, wszyscy ludzie ze strajku przedsiębiorców taką myśl mieli. No, ile czasu wytrzymamy bez pracy? Żadna ekonomia tego nie wytrzyma. Ludzie muszą pracować. Skoro <clears throat> pomysłem na walkę z wirusem było wyłączenie ludzi z pracy, to się musiało prędzej czy później zawalić i właśnie bankructwo w postaci szalejącej inflacji i kryzysu energetycznego widzimy teraz. Te wszystkie problemy wzięły się właśnie z naszego strachu i z akceptowania durnych politycznych decyzji. Oczywiście my mamy prawo do strachu, ale od polityków powinno się wymagać tego, że ten strach społeczny powstrzymają, a nie będą na nim żeglować po to, żeby się dorobić i po to, żebyśmy my potem płacili za ich głupie decyzje. Niemniej jednak też na tych materiałach znajdziecie właśnie ten ostatni wątek, o którym chciałem mówić. My jako jedyni, podkreślam, jako jedyna partia, żadna inna z Sejmu, <clears throat> nie mówiliśmy od samego początku, znaczy mówiliśmy od samego początku, że nie ma żadnego spisku, że ten problem związany z koronawirusem wynika z nas samych. My się przestraszyliśmy, bo tam ktoś w redakcji wrzucił sobie nie to zdjęcie, co trzeba z Mediolanu, nieaktualne, ale jakieś sprzed in, z innych wydarzeń. My się przestraszyliśmy, nakręciliśmy się. Media podchwyciły nasze zainteresowanie. Ich zadaniem jest zarabiać na reklamach, więc pokazywały nam coraz więcej, żebyśmy my coraz więcej oglądali. <clears throat> Ja nie zapomnę, jak w T V N-ie były całe bloki poświęcone tylko koronawirusowi, opowiadano tam te brednie wszystkie. Niemniej jednak, no i jeżeli my sami nakręcamy oglądalność, no to nikt się z tego nie wyłączy. No, politycy są od tego, oni powinni powiedzieć, nie bójcie się. No tak jak Szumowski na początku próbował to zatrzymać, mówił, śmiał się z maseczek, mówił, że maseczki nikomu nic nie dają, albo profesor Simon mówił, że koronawirusy są z nami od lat. No ale potem jak posypała się medialna papka, poczuli pieniądze, poczuli, że my w strachu zgodzimy się na wszystko, no to kradli albo się dorabiali na tym, ci eksperci również. Niemniej jednak e, chcę wam powiedzieć, że my od początku odcinaliśmy wszelkie teorie spiskowe, jakieś tam Bill Gates czy inne foliarstwo absolutnie nie było akceptowane przez nas, w przeciwieństwie na przykład do Grzegorza Brauna i partii na K, która ma rzeczywiście twarz foliarstwa. My w Polsce Liberalnej zawsze koncentrowaliśmy się na faktach, na suchych liczbach, na profesjonalnym zarządzaniu, tak jak to przystoi przedsiębiorcom. No nikt mi nie będzie opowiadał bzdur o spisku Billa Gatesa czy innych wariactwach, bo ten mechanizm marketingu jest bardzo prosty. No korporacje, gdy zobaczyły, że jest popyt na rynku, a to jest standardowa zasada, jeżeli jest popyt na rynku, a tym popytem był nasz strach i chcieliśmy wybawienia od wirusa, podsycany przez polityków i media, no to korporacje zwęszyły biznes na miliardy dolarów i dostarczyły nam wybawienie. Tak po prostu to działa zawsze. I nie ma żadnym w tym spisku, można szukać winy tylko i wyłącznie w swoim strachu, bo to nasz strach, nasze zainteresowanie, klikanie w, no, na, w tych internetowych serwisach, oglądanie filmików, to wszystko napędziło popyt. No i ten popyt został zrealizowany. Więc, e, kochani, e, kończąc, cieszę się, że zdaniem ministra Niedzielskiego pandemia jest w odwrocie. Cieszę się, że od początku Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców wykazywał jako jedyna partia polityczna w Polsce najwyższy poziom rozsądku i racjonalnego podejścia do zarządzania wirusem. Z tego się bardzo się cieszę. Cieszę się i gratuluję wszystkim, którzy byli z nami. Cieszę się, że stanęliście przeciwko reżimowi, bo reżim też przy okazji wirusa pokazał swoją złowrogą twarz. I chciałbym, żebyśmy w najbliższych wyborach, korzystając z tego doświadczenia, z tej rekomendacji dla naszego rozsądku i zdolności zarządzania, chciałbym, żebyśmy wszyscy znaleźli płaszczyznę, w której przestaniemy głosować na polityków i tak jak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym Polacy podziękowali zawodowym politykom i wybrali robotników ze stoczni i hut do rządzenia państwem, <clears throat> Żebyśmy teraz dokończyli tą, albo zrobili kolejny krok tej zmiany, odsunęli profesjonalnych polityków, którzy okazali się całkowicie zdemoralizowani, i to mówię o wszystkich z Sejmu, i powierzyli władzę przedsiębiorcom, ludziom, którzy znają się na zarządzaniu. To będzie super efekt i na pewno ta tragedia, która się wydarzyła dla wszystkich, będzie miała dzięki temu pozytywne owoce. Życzę wam tego bardzo. Życzę wam, żebyście mogli podróżować, po to tu jestem zawodowo, tak jak powiedziałem, nie jestem politykiem, nie utrzymuję się z polityki, więc zawodowo jestem w tej chwili w ramach działalności turystycznej i chciałbym bardzo, żebyście w końcu zaczęli wyjeżdżać bez tych wszystkich paszportów covidowych i tego całego szaleństwa, żebyście mogli odpocząć. Pozdrawiam was serdecznie. Życzę wam wolnej Polski. Trzymajcie się.